Siemano, dzisiaj sobie zobaczymy jakieś tam lekkie zmiany w moim ekwipunku. Pododajemy sobie parę rzeczy. Tak samo jak tu mamy tylko doświadczenie. Zrobimy sobie zmagniaki. Tu zrobimy sobie wale, wal, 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 plan. Na mocniejszy atak krytyczny. Co tu jeszcze było takiego ciekawego do pokazania? Miałem pokazać. Chyba tymczasowo nie. Idziemy sobie do fala. To sobie zdejmiemy. To sobie zdejmiemy. I tu sobie zdejmiemy. Oczywiście orby. Wyjmowanie. Wyjmij. A, no tutaj go dalej widać. Nie zbugowało? Dobra. Łączenie. Tak szybciej i połącz arty. Mamy arty. Aha, jeszcze tutaj mieliśmy to zdjąć. Orby, wyjmuj, wyjmowanie. Wyjmij łączenie. Mamy arty. Kurczę, potrzebnie ja wychodzę z tego. Wyjmowanie. Osadzenie, nie, tak, łączenie. Na razie zbij sobie na magni. Bo źle obliczyłem tutaj. Dobra, szkoda czasu. No właśnie, tu jeszcze jest ten jeden, który się sobie ruszył. Łączenie. Mamy magni. I tu sobie wyjmowanie.
Wyjmowanie. I damy sobie osadzenie. Dajemy sobie arcy na psychodoświadczenie. Dajemy sobie arcy na szansa mocniejszy atak krytyczny. I tu sobie damy arcy na większe obrażenia na bossy. I tutaj jeszcze sobie damy złoto na razie na magni. No trzysta nam poszło do góry. Epik na razie bez zmian. S trzy. Zbieramy odłamki, żeby zrobić go na G trzy. Od razu zrobić odcinek. Co tutaj takiego jeszcze jest? Dodatkowe złoto. Na sumie byśmy mogli zobaczyć sobie, ile kosztuje awansowanie. Czyli sześć K K. No i potrzebujemy trzydzieści K ogólnie jeszcze i dwadzieścia K K na to, żeby obydwa poszły. Bo tak to w sumie mogę awansować tego kata, ale wolę sobie uzbierać jeszcze złoto. No i daimonity. Gdy będziemy mieć na trzeci poziom. No nam teraz skoczyło ładnie. Dzisiaj polata może jakieś hardy. To coś tam może się dropnie. Tylko doświadczenia. Jestem ciekaw, czy to w ogóle można rozbijać. Top, nie, to... Nie wiem, czy ten daimonit mi się nie, nie zlikwiduje. No nie wiem. Sobie to zostawię. Będę wiedział, to, to zrobimy. Ewentualnie sobie, nie wiem, połączę coś tam kiedyś.
Okej. Ile mamy daimonitu? Daimonitu mamy trzydzieści jeden K. A co ja mówiłem, że ile tam potrzeba? To mnie chyba z, z, a tu mamy złoto, to chyba złoto mnie tylko ogranicza. Chyba było tak, że mnie tylko chyba złoto ograniczało. Awansowanie. Tak, złoto mnie, y, złoto. Dobra, no to zrobimy sobie od razu na trzeci poziom. To już nie ma co tam szukać, wypłać. Wypłacimy sobie dwadzieścia K. Też miał tutaj na jakieś raki, nie raki. Okej. I awansujemy na trzeci poziom. Mamy teraz siedemnaście przecinek dwa pięć procent. Zakładamy. No niedużo nam to dało. I co mamy siedemnaście K powera. Dobra. I teraz w sumie musimy na nowo zbierać sobie daimonit, żeby powiedzmy zwiększyć te tutaj po prostu trzeba zbierać, trzeba zbierać. Także w tym odcinku taki chyba odcinek będę też wrzucał, żeby to było, no, żeby też nie było czekania tak jak ostatnio rok czasu na jakieś zmiany w Epiku, nie? Nie nagrywałem, jak tam było robione na G trzy czy coś. Mogę wywalić, bo to później jest dane. Tu. Naszek obok kleszcza tu. Tu też. Dobra. Coś tam ponagrywam w tym tygodniu. Także do następnego. I daj znać, czy ci się podobało.